Witam w ten piękny, niedzielny dzień. Pełnia, dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I właśnie dzisiaj przyszła mi cudna, cudna, uzdrawiająca myśl, uzdrawiająca, uwalniająca, bo jak wiemy, jak ja wiem, no jak jest w życiu, to czasem jesteś, jestem zmęczona y, tymi ciągłymi lekcjami życiowymi, które dostaję do odrobienia, ciągle tymi samymi, one się często bardzo powtarzają, a z czasem i bywają trudniejsze, bo jeśli nie odrobię jednej lekcji życiowej, to przychodzi kolejna, podobna, o podobnym znaczeniu, ale mocniejsza, po to, żebym mogła ją zrozumieć, żebym mogła się e, otworzyć, nauczyć, zaakceptować, pokochać na to, co do mnie przychodzi, czyli na tą moją wypartą część mnie, której nie zaakceptowałam, nie pokochałam. Przychodzi to oczywiście, te wszystkie lekcje przychodzą w przeróżny sposób. Czasami są to sytuacje, czasami moje błędy, czasami w postaci ludzi, czasami są to mniej lub bardziej przyjemne dla mojego egotycznego, dualnego umysłu lekcje, no ale przychodzą, non-stop przychodzą i czasami właśnie um, no też wraz z tymi kolejnymi lekcjami przychodzi i zmęczenie, takie umysłowe, egotyczne. Jednak dzisiaj, dzisiaj przyszło mi przecudne, właściwie chciałam powiedzieć, przyszła mi przecudna myśl, ale właściwie to przecudne odczucie. Odczucie miłości, wdzięczności, radości, e, pogodzenia się na te przychodzące lekcje i wdzięczności za to, że one przychodzą, że cały czas, my cały czas mamy, ja dostaję te lekcje i cały czas mam możliwość uleczenia siebie, swojego serca, uwolnienia się od przywiązań egotycz- do egotycznego umysłu i przywiązań egotycznego umysłu do, do różnych rzeczy, uwarunkowań. Um, więc dzisiaj właśnie przyszło takie uwalniające, uzdrawiające, e, radosne, uznieśnie, uwznieślające uczucie wdzięczności e, i radości z tego, <clears throat> że mamy nieograniczoną, dopóki tu jesteśmy na ziemi i nie tylko, mamy nieograniczoną możliwość przystępowania do tych lekcji życiowych mamy nieograniczoną możliwość rozwoju. Um, I to jest po prostu niesamowite. To tak jak po nocy nadchodzi dzień i to jest po prostu wiadomo, że tak będzie, że po dniu nadejdzie noc, po nocy dzień i one się powtarzają i powtarzają, a my za każdym razem, gdy przychodzi ten poranek, wstaje słońce, możemy być wdzięczni i radować się z niego. I to jest wspaniałe, tak samo jak właśnie te lekcje życiowe, które dają nam ciągłą, nieograniczoną możliwość um, uczenia się, uczenia się, odrabiania tych lekcji. Także ciągle, wciąż na nowo dostajemy tą szans- szansę stania się lepszymi nami samymi. Dostajemy ciągle szansę na to, aby się prawdziwie pokochać i zaakceptować e, poprzez właśnie te lekcje życiowe, które do nas przychodzą i dostajemy je i będziemy je dostawać, bo boskość, bo wszechświat, bo e, życie jest nieograniczone, jest obfite, jest hojne i kocha. I kocha i życzy nam jak najlepiej, chce dla nas jak najlepiej, po to, abyśmy się mogli rozwijać, po to, abyśmy mogli się spełniać, uwalniać, uwzniaślać. To jest niesamowite. I ogromna, ogromna wdzięczność i mm, miłość narodziła się do mnie dzisiaj, we mnie właśnie w stosunku do wszechświata i do tych nieograniczonych możliwości uczenia się i uwzniaślania. Dziękuję z całego serca. Um, kocham to, kocham to, kocham, kiedy przychodzą takie właśnie myśli, um, które przychodzą w momentach wyciszenia, w momentach kontaktu ze sobą, um, a czasami nawet i w biegu życia. Także otwieram się na kolejne lekcje życiowe, cieszę się na nie i kocham, kocham, kocham. <laughs> Dziękuję, do usłyszenia.